Dawna żołnierka S W U z kamizelką z bombą w rosyjskim samolocie.
Zmusili ją. Jestem tego pewna. Samara. Znakomita żołnierka. Walczyła razem ze mną, po czym musiała wrócić do rodziny.
Co się działo w miejscu katastrofy?
Podkładali tam dowody, żeby nas wyrobić. I zbierali całą resztę. Zabiliśmy ilu się dało i zgarnęliśmy telefony.
A czarna skrzynka?
Zniszczyliśmy ją.
Sprytnie. Nie pozwoliliście Makarowowi przejąć kontroli. Jeśli na pokładzie samolotu byli agenci Konni, to musieli się wymknąć. Makarow nie jest tak głupi.
Niektórzy uwierzą, że S W U są za to odpowiedzialne.
Dzięki wam nikt tego nie udowodni. Ludzie będą spekulować, ale pokonaliście Makarowa.
To nie wystarczy. Wysłałam Aleksa śladem Konni. Jeśli są w Urzykistanie, to ich odnajdzie.
Rozumiem. Przegrupuję się z jeden cztery jeden, będziemy w kontakcie. I Farah.
Tak, Laswell?
Przykro mi z powodu Samary.
Mnie też.
Jak się trzymacie?
Ojdzie.
Moi bracia.
Jak tam, towarzyszu?
Bywało lepiej. Pieprzeni ultranacjonaliści.
Obraz z monitoringu na lotnisku. Pasażer miał bilet na lot siedem sześć jeden.
Lewy paszport.
Pomoc z wewnątrz.
Już prędzej.
Nie zatrzymali go.
Wszedł jak do siebie.
To Makarow.
A Farah i Alex coś mają?
Mało by coś udowodnić.
Bydlak zamienia amerykańskie pociski w broń chemiczną i zabija własny lud. Morduje cywili.
Zrzuca winę na Farę.
I Stany Zjednoczone.
Ta, i gra z ogniem.
Klasyczna prowokacja. Szuka wojny.
Wschód i zachód. Wielkie starcie.
Dadzą się na to nabrać, Kate?
Wojna jest blisko.
Kurwa, mieliśmy go w garści.
Mogłem go zabić, kiedy miałem szansę.
Co cię powstrzymało?
Złoty Orzeł do Bravo sześć. Ochrona potwierdza, że słychać strzały i doszło do co najmniej jednej eksplozji na stadionie.
Jest wielu rannych, odbiór.
Zrozumiano, zaraz tam będziemy.
Uwaga! Makarow i jego ludzie wciąż mogą być w środku. Jeśli tak, wydostańcie go żywego.
Przyjąłem, gdzie medycy?
Ratownicy nie pojawią się, dopóki nie będzie tam bezpiecznie. Wygląda na to, że loża V I P na drugim piętrze może być kolejnym celem Makarowa.
Chryste, panie.
Dokładnie. Ghost i ja będziemy tam za dziesięć minut. Sprzątnijmy go. Bez odbioru.
Makarow mówił o lotnisku, ale zaatakował stadion.
Kurwa, co za pojeb. Wszędzie są cywile. Patrzcie, gdzie strzelacie. Wewnątrz będzie mnóstwo cywili.
A Makarow?
Słyszałeś rozkaz. Możemy użyć siły. Weźmiemy go żywcem.
To! To!
Wynoście się stąd szybko!
Chryste, panie. Uwaga! Blisko było.
Wciąż jesteśmy cali.
Ja pierdolę!
Ale chaos. Tego chciał Makarow.
Przed nami policja!
Śpieszyli się.
Zabijają cywili!
Odpowiedzieć ogniem!
Wewnętrzny krąg przebrał się za policję.
Będą mieli dostęp do strefy dla V I P-ów.
Są na drugim piętrze, ruszamy!
Strzelają! Na szczycie schodów! Cele na górze!
Schody czysto! Przed nami wielu wrogów!
Schody są z drugiej strony, prowadzą na drugie piętro.
Kontakt z przodu! Ruchy, ruchy! Wrogowie rzucają granatami!
Wiąza prawo sześć. Jesteśmy w środku i zbliżamy się do sekcji V I P. Uwaga, wewnętrzny krąg udaje policjantów. Odbiór! Zrozumiano. Uznajemy wszystkich policjantów za wrogów.
Przyjąłem. Idę! Nie wychylać się!
Załatwić ich szybko! Nacieram! Zlikwidować grupę wrogów! Na ziemię!
Dym przed nami! Ostrożnie! Uciekać stąd! Przemieszczam się! Czysto! Zabezpieczyć schody! Musimy się dostać na górę!
Schody w zasięgu wzroku.
Nasz cel to drugie piętro. Przodem, Soap!
Ruszam w stronę schodów! Dwóch leży na schodach!
Rozumiem. Następne piętro.
Przeciwnicy zdjęci!
Strefa dla V I P-ów jest blisko.
Wchodzimy tam.
Czysto! Sekcja V I P w polu widzenia!
Ruch w środku, zachować czujność. Za tobą, sierżancie. Siły specjalne!
Ręce na widoku!
Jesteśmy ratownikami, nie strzelajcie!
Jak się tu dostaliście?
Ochrona! Ochrona nas wpuściła!
Kto was tu przyprowadził?
Proszę, próbuję...
Chuje z wewnętrznego kręgu.
Dobrze zrobiliśmy.
Ale chaos. Mieli bomby. To był ich kolejny cel.
Złoty Orzeł, odbiór. Znaleźliśmy ładunki wybuchowe w sekcji V I P. Ani śladu Makarowa.
Przyjąłem. Zabezpieczyć teren. Policja rozstawiła kordon. Makarow będzie musiał szybko uciekać. Będziemy za pięć minut. Nie pozwólcie mu zwiać.
Zrozumiano.
Garaż.
Tak jest. Zabezpieczyć ładunki i do drugiego punktu ewakuacyjnego.
Rozumiem.
Tędy. Użyjemy windy. Ciągnij! Wypatruj Makarowa. Nie strzelać! To cywil. Uciekaj w bezpieczne miejsce. Zbliża się pojazd. Kryć się. To może być Makarow. Jest tam! Rozwalił się. Ruszam zabezpieczyć. Ręce! Ręce!
Pokaż ręce! Słodki Jezu. To on.
Władimirze Makarow, wyłaź z samochodu!
Spokojnie. Tyle wystarczy.
A teraz ani drgnij! Sprawdź go.
Boisz się, kapitanie. I słusznie.
Zamknij się.
Na kolana, kurwa! Czysto!
Chcesz mnie zabić?
Też o tym myślałem.
Radzę ci to zrobić.
A ja radzę twoim ludziom się wycofać, ale już.
Nie wycofają się. To raczej w waszym stylu.
Pilnuj go. Do wszystkich mamy Makarowa, przyślijcie transport.
Przyjąłem, John. Pewnie spróbują go odbić.
Na to liczymy.
W lewo, sprawdzamy pojazdy i w drogę.
Przyjąłem. Ruchy!
Czysto!
Ruchy! Ruchy!
Myślicie, że mnie stąd wyprowadzicie?
Możemy też wywlec się siłą. Jazda!
Pojmanie mnie nic wam nie da.
Da nam wygraną.
Idź!
Kontakt! Makarow jest ze mną! Odpowiedzieć ogniem!
Za samochodem!
Czysto?
Potwierdzam.
Zabierz Makarowa i ruszamy.
Soap, zabierz go.
Zabiorę go.
Tu nie jest bezpiecznie. Musimy ruszać.
Nigdzie nie będziecie bezpieczni.
Szczęście ci opuściło, Makarow. Dupa w troki.
Nie wierzę w szczęście. Tylko w planowanie. Pech oznacza kiepski plan.
Ruchy, mówię.
Znalazłem jakieś przejście, sierżancie. Ruszamy.
Błogosławię waszą odwagę, ale przeklinam waszą głupotę.
Skup się na sobie.
Nikt nie jest niezastąpiony.
Ruchy!
Chryste, nie jesteś żołnierzem, tylko bandytą.
Ci ludzie potrzebują lekarza.
Co cię powstrzymuje przed pomocą im, sierżancie?
Ty.
To twój wybór.
To twoje dzieło, nie nasze.
To niewinni ludzie.
Wojna polega na zdradzie.
Dość pierdolenia.
Przeszedłem. Jest czysto. Wyjście w polu widzenia. Tędy.
Idź dalej. Pora, żebyś poznał kilku moich znajomych.
Gdzie oni są?
Blisko.
Moi też.
Szybciej. Powinieneś mieć świadomość przegranej.
Wciąż myślę.
Nadchodzą! Zajmę się Makarowem. Likwiduj ich!
Czysto!
Zbiórka przy bramie. Idziemy na zewnątrz. Na kolana. Podnieś to. Na drugą stronę, Władimir. Ruchy! Złoty Orzeł, jesteśmy na zewnątrz. Na wschód od stadionu. Jak sytuacja?
Brawo sześć. Jesteśmy na stanowisku. Uwaga! Wrogi personel zbliża się od północy. Ghost wesprze was jako snajper.
Makarow jest ze mną. Idź dalej. Tak jest. Spotkamy się przy głównym punkcie ewakuacyjnym bez odbioru. Ja zajmę się Makarowem, a ty utoruj nam drogę.
Otwieram ogień. Zlikwidowany. Zbliża się pocisk. Dorwałem go.
Wystrzeliłem. Po nim. Pozostało pięciu wrogów. Strzelam. Cel zlikwidowany. Zostało dwóch wrogów. Strzelam. Już po nim. Czysto. Nie widzę żadnego zagrożenia.
Ruszam z Makarowem. Brawo sześć. Zaraz będziemy na lądowisku. Przyjąłem. Ruszamy.
Ruchy, ruchy.
Simon Riley. Myślałem, że zostaniesz na lotnisku. I tam umrzesz.
Jeśli chcesz przeżyć, przestań grozić mym ludziom, Władimirze.
Czy my jesteśmy na ty, Herschel?
Więc znasz imiona, każdy może sobie zajrzeć do akt!
Co jeszcze planujesz?
To
Co masz na myśli?
niezwykłe. Miałem was za mądrzejszych.
Zadałem pytanie.
Ja też chcę coś spytać. Która godzina?
A co cię to obchodzi do cholery?
Wyczucie czasu to podstawa. Myślę, że każdy dobrze zapamięta tę chwilę. Nie wszyscy przyjemnie.
Lotnisko! Odciągnął nas od celu!
Pieprzony skurwiel! Rozwalę ci ten chory łeb, Makarow, słyszysz mnie?
Co? Co? Nie rób tego!
Przysięgam, że to zrobię.
No dalej, dawaj!
Zamknij tę mordę!
Zajebie gnoja.
Soap, mamy go. Jest naszym więźniem. Nigdzie się stąd nie ruszy. Odpuść, sierżancie.
A ponoć bronicie dobra.
Spłoniesz za to w piekle.
Zdechniesz w gułagu z resztą ruskich szczurów.
Do zobaczenia. Soap. Przyrzekam.